Czy Marcysia i Tromba się rozstali? Nikita bierze ślub, Lexi Chaplin o OnlyFansie Fagaty, drama między Lizakiem a Fagatą oraz Faustyna o kontencie, jaki tworzy i nie tylko. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zasubskrybowanie kanału. Dwa dni temu na kanale Fusialki pojawił się Q and A, podczas którego gościem była Fausti, jedna z uczestniczek Gen Z. Dziewczyna podczas wejścia do projektu była w długoletnim związku z chłopakiem, który nie chciał być osobą medialną, co w perspektywie czasu zaszkodziło ich relacji, ponieważ dziewczyna nie mogła się w pełni spełniać i postanowiła zostawić Kubę. Od tego czasu chyba każdy już zdążył zauważyć, że kontent Faustyny w głównej mierze zamienił się na wszystko, co związane z randkami lub szukaniem chłopaka, przez co wiele osób zaczęło krytykować influencerkę, zwracając uwagę na to, że ta kiedyś miała duży potencjał, który marnuje. Jednak wedle tego, co Fausti powiedziała na ten temat u Fusialki, wychodzi na to, że dziewczyna bardzo lubi swój teraźniejszy content i nie ma zamiaru go zmieniać, ponieważ jak uważa, jest to coś, co się klika.
Content to głównie randki. I odpowie...
No i co teraz na to powiesz?
Odpowiedzią nie jest to, że szukam faceta. Chcę powiedzieć wszem i wobec, że jest to po prostu dla mnie bardzo taki fajny content rozrywkowy, a z racji tego, że no jestem w takim stanie relacyjnym, w jakim jestem, no to myślę, że jest to też fajny content dla innych do oglądania i że mam na to możliwości, to czemu by w sumie nie. Ale głównie nagrywam ten content randkowy, no bo to jest, się fajnie ogląda, to też jest dla mnie zabawa, możliwość poznawania nowych ludzi, sprawdzania też, jacy są faceci, poznawania ich bliżej. No i też dzięki temu nie ukrywam, że na przykład w swojej głowie buduję sobie jakieś tam kwestie związane z mężczyznami, nie? Jeżeli chodzi o przekonania ze względem facetów, staram się ich bardziej zrozumieć przez te wszystkie odcinki związane z randkami.
Plus y, po prostu content randkowy w tym roku i w poprzednim był bardzo taki oblegany.
Fajnie, no.
Po prostu skoro się dobrze oglądam, to czemu tego nie nagrywać dalej, nie?
No. Dokładnie, plus ja bardzo, bardzo dobrze się czuję nagrywając te odcinki, mam fun z tego, no generalnie jest śmiesznie w trakcie nagrywania, więc się bawię.
Ale wydaje mi się, że ludzie się w końcu przyzwyczają, mam nadzieję, że się przyzwyczają, że ty jesteś po prostu kojarzona z tym contentem.
No tak, w sumie bym tak chciała i do tego dążę i wydaje mi się, że tak już jest.
Dodatkowo w nawiązaniu do jej byłego partnera, dziewczyna zdradziła, że zbyt wiele jest rzeczy, które różnią osobę popularną z taką, która nie działa w social mediach, więc chciałaby, aby jej chłopak był influencerem lub aby ona mogła z niego z owego influencera zrobić.
Gdyby twój chłopak był influencerem. Powiem szczerze, że jak byłam w związku z osobą, która właśnie tym influencerem nie była, to zauważyłam, że bardzo dużo rzeczy nas różni w sobie i że przede wszystkim brakuje takiego zrozumienia. Nie wiem, czy konkretnie bym chciała, żeby był mój partner influencerem, czy bardziej osobą po prostu publiczną albo muzykiem. Tak, żeby po prostu wiedział, z czym wiąże się jakaś presja czy stres związany z życiem publicznym. Ale generalnie, gdyby był influencerem, wiem, że też łatwiej byłoby nam nagrywać na przykład razem content, a nie ukrywam, że chciałabym, żeby mój facet nagrywał ze mną filmy.
Nawet jeżeli by była to osoba, która nie wywodzi się ze świata influencerów, to raczej chciałabym z mojego przyszłego chłopaka zrobić influ. Bo po prostu nie wyobrażam sobie mieć partnera, który by ze mną nie nagrywał.
Odkąd Fagata oficjalnie przyznała, że jest w związku z Lizakiem, wiele osób komentowało ich związek, twierdząc, że chłopak zostanie przez nią mocno zraniony oraz poddawano w wątpliwość ich dopasowanie. Wszystko ze względu na to, że Lizak zawsze kreowany był na prostego, skromnego chłopaka, który raczej nie byłby zainteresowany kimś takim jak Agata. Jednak chłopak cały czas utrzymuje, że dziewczyna jest zupełnie inna w rzeczywistości niż w internecie i to właśnie tę wersję dziewczyny pokochał. Natomiast ostatnio podczas jednego z live'ów na TikToku doszło między nimi do małej sprzeczki. Wszystko zaczęło się od tego, że dziewczyna chciała zaprosić kilka swoich znajomych na after po walce Lizaka, na co ten poprosił, aby dziewczyna nie brała nikogo, kogo nie zna, ponieważ będzie tam również jego rodzina, więc nie chce, by ktoś robił tak zwaną burdę. Następnie Fagata go zirytowała, przez to wyrzucił ją z live'a.
Chcę posiedzieć w hotelu po walce z rodziną raz, y, wiesz, i spędzić czas z nimi.
No, ja cię nie zostawię samego z alkoholem.
<laughs>
No z czego ty się śmiejesz?
Ten, no to jak będziesz chciała z nami siedzieć, to żebyś nie zabierała za dużo osób. No wiadomo, tam jacyś ten najbliżsi mogą być, ale wiesz, żeby nie było rajzy, no bo no to moja rodzina, nie? Nie chcę ich wplątywać w ten świat jakby.
No, no.
No.
Ale Filipkę zapraszasz. Obcego typa.
Co mówisz? No bo ja z Filipkiem się znałem przed freak fightami i ja mu ufam, bo to jest normalny chłopak zwykły.
Ale Natalisia też jest normalną dziewczyną, tylko że jest ruda.
Ale ja nie mam o Natalię problemu, tylko takich, co ja nie znam.
<laughs> Masz problem, Natalisia.
Dobra, Agata, nie chcę mi się gadać, bo ty nie wiem, co ty gadasz w ogóle.
Jak wiadomo, Lexi jest bardzo religijną osobą z konserwatywnymi poglądami, przez co nie popiera wielu rzeczy, jakie robią influ, między innymi OnlyFansa. Dlatego też, kiedy została zapytana podczas jednego z ostatnich wywiadów, co uważa o off należącym do Agaty, to dziewczyna odpowiedziała, że nie jest pozytywnie nastawiona do tego, co robi i zdecydowanie tego nie popiera.
Do Agaty OnlyFansa? O, e, no, nie jestem pozytywnie nastawiona. To jest coś, co Agata wie, my już rozmawiałyśmy na ten temat. Wolałabym się nie wypowiadać, no ale e, nie jestem fanką.
Na dniach Nikita wstawiła na swojego Instagrama podejrzane Instastories, które na pierwszy rzut oka miało wzbudzić w internetach zainteresowanie i ciekawość, ponieważ sugerowało ono, że ta niebawem weźmie ślub. Powiedział datę. Oczywiście chodzi tutaj o ślub z Camera Boyem, jej obecnym narzeczonym, którego poznała podczas brania udziału w projekcie Ferrariego Hell's House, a następnie oświadczył się dziewczynie podczas ważenia na Clout M M A. Para od tego czasu raczej nie zaliczała publicznie większych upadków i można było zobaczyć, że faktycznie się ze sobą dogadują, choć podczas niektórych live'ów na TikToku dało się zaobserwować pewne spięcia. Natomiast tym razem Nikita wprost sugeruje, że niebawem możemy spodziewać się zaślubin. Jak myślicie, jest to prawda, czy może Nikola chce trochę podkręcić, ponieważ ostatnio zrobiło się o niej dość cicho?
W ostatnim czasie w internecie zaczęło pojawiać się wiele spekulacji na temat rozstania Marcysi i Tromby. A wszystko to dlatego, że para od pewnego czasu pokazywała się bardzo rzadko razem, a Marcysia praktycznie bez przerwy była na jakichś wyjazdach za granicą. Nawet walentynki, w które rok temu oświadczył się jej Tromba, dziewczyna spędzała czas w Stanach na jednym z eventów. Dodatkowo fani zaobserwowali, że Marcysia kilka dni temu dodawała zdjęcia z hotelu, Tromba jechał z kartonami w aucie, a wczoraj sam był na śniadaniu w kawiarni. Marcysia natomiast dzisiejszego dnia wstawiła zdjęcia z paczkami P R-owymi zupełnie innego mieszkania niż to, w którym para mieszkała jeszcze ostatnio razem. Można by było powiedzieć, że być może to nie nowe mieszkanie, a studio wynajęte na nagrywki. Jednak na zdjęciach z owego miejsca pojawiły się również dwa koty należące do pary, co tym bardziej potwierdza tezę, że jest to mieszkanie. Jednak czy należy ono do samej Marcysi, czy do nich obojga, można tylko spekulować i czekać na jakiś statement z ich strony. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem.